Cześć, witajcie, jestem Nileox. Chciałam wam dzisiaj ogłosić kilka krótkich informacji, na przykład taką informacją jedyną w tym filmiku jest to, że ogłaszamy konkurs. Tak, konkurs. Co jest do wygrania w tym konkursie? W konkursie jest do wygrania VIP dla wszystkich, dla całej gildii oraz po 3 skrzynki najlepsze, czyli Ultimate Mega Skrzynka. Dla każdego są takie po 3 dostane, plus każdy VIPa. Co trzeba zrobić, żeby tą nagrodę wygrać? Wystarczy zbudować dobry design w gildii. Macie czas do 3 dni macie na to budowanie, czyli czas do 15 sierpnia. Wtedy my sprawdzamy gildię o godzinie 14. Wszystkie gildie o tej godzinie będą sprawdzane, jaki mają design. Oczywiście wszystkie i wyłonimy najlepszą gildię. Kto będzie je sprawdzał, to będzie ja, czyli Nileox, będzie Madziul i Smurfik. Będziemy te gildie sprawdzać, albo Smurfik, albo Yellow Play. To jeszcze się obczai, tam zobaczymy. I więc macie super nagrody. A teraz zabierzcie się do pracy. Trzymajcie się, cześć!